Jak znaleźć w mieście prawdziwy plan filmowy? Znaleźć najdłuższy kabel na ulicy. Doprowadzi on do celu. Trudno uwierzyć? A właśnie się udało. Akcja! Na planie zdjęciowym jest mnóstwo niesamowitych sprzętów, których funkcji nawet po wyglądzie nie jestem w stanie odgadnąć. To, na czym siedzę, to wózek. Wózek, na którym umieszcza się kamerę. Kamera na wózku jeździ po specjalnych szynach nazywanych jazdą. Sprzęt filmowy to mnóstwo dziwnych urządzeń, które na plan przywożone są w specjalnych samochodach. To między innymi kamery, mikrofony, kilometry kabli, statywy, lampy i nawet sprzęt pirotechniczny. Centrum planu to oczywiście plan zdjęciowy. Nie wszystkie sceny filmu kręci się w tym samym miejscu, dlatego plan zdjęciowy jest zmienny, ale wszystko kręci się wokół niego. Jesteśmy na planie zdjęciowym filmu fabularnego pod tytułem Kamienie na szaniec w reżyserii Roberta Glińskiego. Za zdjęcia odpowiada Paweł Edelman. Właśnie obserwujemy realizację jednej ze scen na krakowskim przedmieściu w Warszawie.
Ręce do góry, bo nerki przestrzelę.
Na potrzeby filmu ulica wygląda jak za czasów wojny. Wszystkie nazwy są po niemiecku. Aktorzy od świtu są w gotowości. Między innymi Andrzej Chyra, który wciela się w rolę majora Świderskiego. A woli pan takie role współczesne czy role historyczne, jak tutaj?
W sumie tak naprawdę nie chodzi o to, czy coś jest historyczne, czy coś jest współczesne. Ważne jest to, czy postać jest interesująca, czy historia jest ciekawa. A to, czy się wkłada kostium taki czy inny, to jest drugorzędna rzecz.
A jakie sceny były dla pana największym wyzwaniem?
Nie, to co dzisiaj było, było trudne, ale to ze względu na to, że kręcimy w środku miasta, w środku dnia i opanować plan, ruch wokół jest bardzo trudne, więc to jest chyba najtrudniejsze.
A jest dla pana ta postać, którą pan gra, interesująca?
Myślę, że tak. Chyba dlatego ją wziąłem. <laughs>
Ekipa składa się z tak zwanych pionów. Jest pion oświetleniowy, reżyserski, dźwiękowy, operatorski i wiele innych. W filmie historycznym szalenie istotną rolę odgrywa pion kostiumów. A skąd się bierze takie kostiumy?
Takie kostiumy do tego naszego filmu są uszyte. Można byłoby je wypożyczyć z magazynów, znaczy nie te kostiumy, ale kostiumy z tamtych lat. Ale potrzeby naszego filmu są troszeczkę inne. Tutaj kostiumy się niszczą. Niszczą się na planie zdjęciowym, w związku z tym musimy mieć dublowane kostiumy po 3-4 wersje, ponieważ są odstrzeliwane, brudzone, patynowane i tym podobne.
A skąd państwo wiedzą, że ludzie w tamtych czasach się tak ubierali?
No jest bardzo dużo dokumentacji na ten temat. Już teraz jest tak dużo dokumentacji w internecie nawet, jest bardzo dużo książek, z których można korzystać, takich dużo, dużo źródeł. Właściwie zawsze była jakaś dokumentacja, ale w dzisiejszych czasach tej dokumentacji jest bardzo dużo. Naprawdę można tylko pogrzebać, poszperać w książkach i tam są wspaniałe fotografie. Korzystamy z opisów różnych, ze wspomnień różnych ludzi i w ten sposób oddajemy taką rzeczywistość tamtych lat.
A w ilu produkcjach filmowych wzięła pani już udział?
No, myślę, że około 150.
Każdy dzień zdjęciowy rozpoczyna się od charakteryzacji. Charakteryzacja w filmie kostiumowym, czyli odzwierciedlającym epokę, w jakiej toczy się jego akcja, jest bardzo ważna. Dopełnia, a nawet czasem tworzy postać, w którą aktor się wciela. Praca w charakteryzacji rozpoczyna się bardzo wcześnie, czasem nawet o 4 rano. O której dzisiaj zaczął pan pracę?
No dzisiaj wyjątkowo o 6:30, ale zwykle zaczynamy dużo wcześniej.
Na czym polega charakteryzacja w filmie historycznym?
Przede wszystkim na dobrym przygotowaniu się do takiego filmu, czyli zebraniu wszystkich materiałów, zdjęć, jak wyglądali ludzie w danej epoce, którą odtwarzamy. No i oczywiście dłuższego okresu przygotowawczego, jeśli na przykład chodzi o zrobienie peruk, przygotowanie zarostów i tak dalej.
Na czym polega praca koordynatora do spraw kaskaderskich?
Praca koordynatora kaskaderskiego polega na tym, żeby ustalił wszystko z reżyserem, z operatorem, po zapoznaniu się ze scenariuszem filmu, na temat efektów trudnych bądź efektów niebezpiecznych w danym filmie. I to wszystko sobie opowiadamy z reżyserem i z operatorem z reguły na temat charakteru danej sceny. Ja dobieram ludzi do wykonania danej sceny i przygotowujemy gdzieś to poza planem zdjęciowym. Takie przygotowania trwają z reguły kilka dni do kilku tygodni nawet. I układamy, to wszystko jest gotowe, filmujemy to, pokazujemy twórcom, bądź też oni przyjeżdżają do nas na salę, oglądają, mówią, no to trzeba by było skorygować, troszkę zmienić, troszkę poprawić. Reżyserzy z reguły ufają nam i wiedzą, że jak wcześniej to mamy przemówione i ustalone, to że wszystko będzie tak, jak być powinno.
Żaden film nie mógłby się obejść bez statystów. Bez nich nie powstałyby żadne sceny zbiorowe, a inscenizacja poszczególnych ujęć byłaby o wiele uboższa. Jest pan mocno ucharakteryzowany. Jaką postać będzie pan grał?
Jestem polskim więźniem, który jest pojmany przez Niemców. Zrobiono mi charakteryzację odnośnie do postaci czy osoby, którą po prostu będę musiał odegrać. Nie jestem aktorem, jestem statystą, czyli można powiedzieć, że jest to aktorstwo bez tekstu.
Najważniejszą osobą na planie jest oczywiście reżyser. Przypomnę, że Kamienie na szaniec tworzy Robert Gliński, autor m.in. filmu Cześć Tereska. Jego praca nie kończy się wraz z ostatnim ujęciem. Przed nim cała postprodukcja, czyli godziny spędzone wraz z montażystą przed komputerem. Co to jest postprodukcja filmu?
Postprodukcja filmu to jest wszystko to, co się dzieje z filmem po nakręceniu zdjęć. A potem trzeba to wszystko zmontować, zrobić dźwięk, zrobić korekcję obrazu i to jest postprodukcja filmu.
A woli pan pracę na planie filmowym, czy już w montażowni?
Krzysztof Kieślowski, taki znany polski reżyser, który już nie żyje, uwielbiał pracę w montażowni, ponieważ uważał, że tam się film rodzi dopiero. I ja lubię pracę na planie, chociaż z drugiej strony często narzekam, że plan jest strasznie męczący, bo plan to jest ciężka fizyczna praca. To nie jest tak, jak sobie wyobrażamy, że jest fantastycznie, że sobie siedzę na krzesełeczku, aktorzy grają i wszystko jest pięknie. Nie, trzeba wstawać o 6 rano, lata się po tym czasami deszczu, a czasami w jakimś skwarze albo w jakimś dusznym pomieszczeniu przez cały dzień. To jest często 15 godzin. Potem jeszcze po tej pracy na planie się ogląda materiały, które się nakręciło. To jest bardzo ciężka fizyczna praca, ale ona daje pewną taką satysfakcję, która się bierze z tego, że trzeba dużo włożyć energii i z tej energii się coś rodzi na ekranie i to jest fajne, dlatego lubię tę pracę na planie.
A czy reżyserzy mają jakichś swoich ulubionych montażystów?
Tak, tutaj siedzi mój ulubiony montażysta, z którym zmontowałem już kilka filmów. Co pewien czas spotykamy się przy komputerach i montujemy razem kolejne filmy.
Z jakich etapów składa się montaż filmu?
Myślę, że generalnie można tam wyodrębnić takie trzy etapy. Pierwszy to jest okres przygotowawczy przed montażem, gdzie pracuje asystent tak naprawdę. Ponieważ zazwyczaj na planie dźwięk nagrywany jest oddzielnie niż obraz, więc trzeba to później połączyć razem. Ten proces nazywa się synchronizacją. I przychodzi taki człowiek, który się nazywa asystent, bierze obraz, bierze dźwięk i tak długo szuka punktów wspólnych, czyli tak zwanych klapsów, aż aktorzy mówią dokładnie w tym samym momencie na obrazie i w głośnikach. Drugi etap to jest przegląd materiału. Czasami to jest 20 parę godzin, czasami to jest kilkadziesiąt, 80 godzin materiału, który trzeba obejrzeć. Montażysta z reżyserem troszkę popracują razem, zapraszają do montażowni producenta. Ogląda, czy to jest ten film, który on zamówił u reżysera i montażysty. Zachwyca się bądź za, bądź mniej. Prosi ewentualnie o jakieś poprawki, wprowadza się te poprawki. I to w zasadzie jest ostatni etap pracy. I następuje tak zwane zamknięcie obrazu, czyli finalna projekcja. Często jest to w kinie już, w takim roboczym materiale. I to jest koniec montażu.
Plan filmowy to potężne przedsięwzięcie. Setki ludzi dowodzeni przez różnych kierowników. Dziesiątki godzin wyczekane na najlepszy kadr. Mnóstwo dubli, gdzie najmniejsze przejęzyczenie czy awaria dźwięku powoduje, że wszystko trzeba zacząć od początku. A jednak warto. Wyobrażam sobie tę wielką satysfakcję całego zespołu przy premierze filmu i oklaskach publiczności.